Do niebieskich dołączaj!
Więcej, więcej.
Mission failed. A-bomb launch detected.
Nuclear launch detected.
Więc witajcie w kolejnych przygodach w Red Alert Remastered kampanii Aliantów. Jak tu ostatnio na pewno pamiętacie, byliśmy w Białymstoku, żeby zniszczyć mosty, po których miał przejechać właśnie radziecki konwój, który ciągle właśnie z serca Rosji pchają zaopatrzenie i sprzęt, który działa głównie w Niemczech. Jak widzicie, na razie niestety nie jesteśmy w stanie ich powstrzymać tutaj głównego uderzenia radzieckiego, nie? Które coraz bardziej niestety dociera do przemysłowego zagłębia niemieckiego. Znowu zmierzamy gdzieś do okolic Zielonej Góry chyba. Ostatnio właśnie ten Białystok, kurczę, jak widzicie, mimo że mamy tutaj sukcesy, to są tylko tajne operacje, my nie zdobywamy terenu. Grecja w ogóle zaczyna już znowu upadać. No, sytuacja nie rysuje się zbyt dobrze. Północ też ledwo żyje. No to sprawdźmy, o co chodzi. Mam nadzieję, że teraz już się połączymy z generałem von Elsingiem i jego przyjacielem Stravosem i coś powiedzą miłego, chociaż jakośkolwiek coś się udało. Kononowicz na przykład jest nowym prezydentem. Wycofał się do Wielkiej Brytanii czy coś.
Commander, I wish I could say I had good news, but not all of our battles fared as well as yours.
Nie. Kononowicz nie został wybrany. Oho.
The Greek front is collapsing, and Germany
No właśnie.
is all but taken.
Wszystko pada.
However, not all is lost.
Ale jednak? Konon jednak został wybrany.
Your efforts have hampered Soviet progress in this area.
Mhm.
The bridges you destroyed have caused the Soviets to redirect their forces through a certain mountain pass that I believe you are familiar with. They are gambling that you will not be able to stop them a second time.
O, ty.
Prove them wrong. Stavros.
Stavros.
Expect a heavy concentration of Soviet armor. The base you established is still standing. Get it up to speed as quickly as possible. We're counting on you to keep the Reds from breaking through.
Yeah, czyli wracamy znowu do zamarzniętej Zielonej Góry, w której ostatnio właśnie nasz konwój musiał przejechać, a teraz wróg będzie próbował wykorzystać tą samą ścieżkę przy pomocy niestety dużej liczby pancernych jednostek. Aj, aj, aj. Karambasz chciałoby się rzec. Mam nadzieję, że ja jakieś czołgi dostanę albo cokolwiek przeciwpancernego. Więcej niż gościu z bazuką. Bo to może być ciężkie.
Reinforcements have arrived.
O!
New construction options. Building.
Yes, sir. Awaiting orders. Affirmative.
Stawiacz min, tak? To jest, tak jest, stał. <laughs> No, czyli radzieckie lotnictwo w pigułce.
Ready and waiting. Affirmative.
Ty, oni z, z góry przyłażą?
Affirmative. Reporting.
Our
Co jest?
Affirmative. Of course.
base is under attack.
Affirmative.
Od tylca?
Repairing.
Dobra, o co chodzi? Dziesięciu na... <laughs> Wtedy było pięciu na jednego, teraz mamy dziesięciu na jednego. Wojska radzieckie próbują odzyskać przełęcz oczyszczoną przez ciebie dla naszych yy, konwojów. Nie dopuść do tego. Utrzymaj przełęcz i powstrzymaj Sowietów przed zajęciem tego ważnego punktu. Zniszcz wszystkie radzieckie jednostki i budynki w okolicy. Dobra, czy nie ma czasu? Po prostu musimy pokonać ruskich.
Reporting. Yes, sir.
Dobrze, że te kilka tych bunkrów wybudowałem się tu.
Repairing.
Yes, sir. Awaiting orders. Acknowledged.
Yy, faktycznie zabezpieczyłem.
Affirmative. Awaiting orders. Agreed. Reporting.
Vehicle reporting. Reporting.
Mamy jakieś dosłownie pojedyncze tutaj siły rozrzucone.
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
Mission saved.
Acknowledged. Reporting. Agreed. Very well. Reporting.
Można poskautować lekko.
Affirmative. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative.
Nie wiem, skąd Ruscy mają zamiar atakować, ale myślę, że jakieś minki można tu rozłożyć.
Construction complete.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Our base is under attack.
Jakiś pojedynczy samolocik.
Repairing. New construction options.
Dobra, i pieniądze. Znowu jest! Jest fabryka, ale brakuje nam energii.
Building.
Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Reporting.
W sumie was dałbym do góry.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Wy w środku, no właśnie, tutaj ciągle żule nadchodzą.
Construction complete.
Kolejne tego. Kopuła radarowa, może żebym wiedział, jak duża jest mapa.
Building.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Agreed. Reporting.
Wow, moja cała armia tutaj wciąż żyje.
At once. Yes, sir. At once.
Ty.
Mission saved.
At once.
No właśnie, po to chciałem odkryć mapę, bo nie wiem, z czym pracuję tak naprawdę.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Reporting. Acknowledged.
I gdzie są wrogowie.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative.
Chyba jest większa mapka, nie?
Affirmative.
Zwłaszcza na północy.
Acknowledged. Ready and waiting.
<laughs> Jest ten smutny rekieter.
Affirmative. Reporting.
Tutaj do zwiedzania.
Acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Jednostki piechoty się ustawiają. Patrzcie, jakie skrypty, nie? Ustawiają się w tym i biedną, biegną górą.
Yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir, yes, sir. A, to może faktycznie na razie to usuniemy.
Cancel.
I co mogę robić? Lekki czołg, łowca, skuteczny przeciwko piechocie. Pojazdom tego. No dobra, no to chyba tylko tak możemy tu zadziałać.
Building.
Granatami nas rzucają, ale to w ten cały samochodzik do zbierania. Ta.
Unit ready. Building.
Reporting.
No te moje siły rozrzucone jak cholera.
Acknowledged. Affirmative.
O, czyli ciężkie czołgi. Wydaje mi się, że tylko i wyłącznie mogę ich pokonać po prostu większą ilością lekkich czołgów.
Building.
<laughs> Znaczy tak, kopuła radarowa już jest, koszary są, worki z piaskiem.
Unit ready. Building.
Ciekawe. Warsztat naprawczy raczej się nie przyda.
Ready and waiting. Affirmative. Affirmative.
Możemy jeszcze lekko zwiedzić górę zwłaszcza.
Yes, sir.
A te minki, szczerze tutaj bym chyba rozłożył. Na, na, na tym przejściu, tylko to są miny chyba przeciwpancerne.
Unit ready. Building. Insufficient funds.
Skończyły się pieniążki, co?
Yes, sir. Affirmative.
A tutaj minki. Poprosimy. Cyk. Jakie to jest wielkie, nie? Kiedyś jak to wyglądało? <laughs> Śmieszne z jednym pikselem. I ciekawe, co on może zrobić. A, go chyba się wysyłało do... Mm, do tego pada naprawczego i wtedy to mu odnawiało minę, coś mi się tak kojarzy.
Yes, sir. At once.
Mission saved.
At once. Affirmative.
Gdzie, gdzie ja to rozłożyłem w sumie?
At once.
Biegną to ty. Sprawdzimy, czy wbiegną na miny?
Unit ready.
Nie, górą idą chyba.
Training. Construction complete.
Przechwycimy ich. <laughs> Jak się cofnęli. Te, oni jak sobie tu chodzą,
Yes, sir.
to my ich tak nie załatwimy. Ile tego tu w sumie jest? Trzy ciężkie czołgi, co najmniej.
Unit ready. Training.
Kolejna kopalnia rudy.
Unit lost.
A, może nie to.
Building. Unit ready.
Training.
Yes, sir. Yes, sir. Reporting. Affirmative. Awaiting orders.
Ale no, ruszamy po prostu.
Affirmative.
Widać, że nie chcą nas do końca rozjechać, czyli mamy szansę.
Ready and waiting. Acknowledged. Acknowledged.
Te ataki obszarowe czołgów nie są takie mocne.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
<laughs> Kupą ich.
Awaiting orders. Yes, sir.
Kupą, tylko ty, najpierw tych.
Affirmative. Yes, sir.
Ach, ci grenadierzy tacy potężni.
Of course. Ready and yes, sir. Affirmative. Affirmative. Yes, sir.
O, wieżyczka ognista.
Affirmative.
<laughs>
Affirmative. Yes, sir. Of course. Yes, sir.
Eee, dobra, więcej lekkich czołgów.
Reporting. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Reporting. Acknowledged. Affirmative.
Co nam tu zostało tak naprawdę?
Yes, sir.
Jeden czołg.
Acknowledged. Awaiting orders.
Tutaj jeden czołg.
Acknowledged. Reporting.
O, kolejna ekipa.
Acknowledged.
O, fajnie.
Ready and waiting. Agreed.
Ile oni tego wysyłają? Zaraz, zaraz, zaraz. Chwila, chwila, chwila. To zaczyna być trochę podejrzane. Oni ciągle spamują, patrzcie, po trzy jednostki. Nieustannie. A tu jeden granat zabija mi ich pięćdziesięciu. Coś tu śmierdzi cheatem. Dobra, zrobimy yy, tak, poza wami. Szybki scout, a bo oni ciągle produkują, oszukują. Szybki zwiat.
Building.
A, ta, widzę, że bez końca to się tutaj toczy.
Yes, sir. Affirmative. Yes. Awaiting orders.
Jak sobie ten jakby zbiera, co oni tu robią, to mnie ciekawi.
Vehicle reporting. Yes, sir. Affirmative. Vehicle reporting. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
dwadzieścia bazuk. No.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
<laughs> Fajnie w ogóle, że też na tych żulach się skupia. A ten chyba jednak jednostki też będą potrzebne.
Affirmative. Yes, sir.
Więcej lekkich czołgów.
Affirmative.
Dobra, i chyba jak nie atakuje F pięć, zapiszmy to. Buduj samochody na piechotę. Ile to kosztuje? sześć stów. Hmm.
Unit ready. Building.
Kurde, ale za siedem stów mam coś, co może rozjechać tą piechotę. Dlatego nie wiem już, czy nie lepiej dołożyć i, i będzie lepiej. Dobra, no już teraz chyba... O, dobra, widzę, że ruszają kolejną ekipą. A to już powinno chyba styknąć. Ja klikam F pięć i próbujemy zaatakować. No już taką siłą to już, to już nie wiem, co to powstrzyma.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Acknowledged.
No, jest nas za dużo, mam nadzieję.
Acknowledged. Affirmative.
Rozjedziemy, o właśnie, wszystkich.
Affirmative. Affirmative.
Działka tego. Koszary, żeby już nowych frajerów nie tworzyli.
Unit ready. Building. Unit lost.
<laughs> Nową wieżyczkę stworzyli. Dobra.
Unit lost.
I teraz bazę główną. Żeby już nigdy nic nie, nie wytworzyli żadnego budynku, bo mnie denerwują.
Yes, sir.
O, dobrze.
Yes, sir.
To, to.
Affirmative.
Ostatnie tego zostały.
Affirmative.
Ostatnie przeszkody.
Yes, sir. Acknowledge.
Tu jechać.
Yes, sir.
Wiesz to.
Yes, sir. Yes, sir.
To rozjedź go. Ostatni rusek na ziemi.
Acknowledge. Yes, sir. Acknowledge.
Dobrze, jest, koniec.
Yes, sir. Acknowledge. Affirmative. Acknowledge.
Czyli złota zasada. Mm. <laughs> Jeśli nie możesz czegoś pokonać, zrób więcej armii.
Unit ready. Building.
O, i wszystko sprzedał. Tu to można pewnie właśnie ich rozjechać pewnie. I on ostatni, ostatni boss. Najtrudniejszy. Żniwiarka. O, i tu jeszcze z dołu coś?
Unit lost. Mission accomplished.
Jest. Kurczę, no, pierwsza taka szczerze bym powiedział właśnie faktycznie trudna misja, ale tylko dlatego, że no wróg jest podpakowany. Jakby jak z perspektywy ruskiej bym mógł powiedzieć, że jakby przez to, że Ruscy mieli droższe i mocniejsze jednostki, to było mniej więcej wyrównane, ale tutaj te lekkie czołgi, no ciężko, ciężko to wygląda, szczerze mówiąc. I są drogie, to mnie też dziwi, są całkiem drogie jak na to, jak się sprawują w walce, ale udało się. Ruscy również nie wykorzystali tego miejsca, które ostatnio raz ich odepchnąłem pięciu do jednego i teraz jeszcze dziesięciu, jeden na pięciu, Boro wchodzisz w pięciu, jakbyś wchodził w dziesięciu. Tak jest, dlatego Ruscy nawet w takich miejscach nie mogą zwyciężyć. No, to powiem tak, jeśli ja dowodzę, to i dadzą mi więcej kontroli, to myślę, że alianci mają szansę. Ale zobaczymy zaraz też pewnie, jak tu się dzieje sytuacja na mapie politycznej, bo to już pewnie gorzej wygląda. Ale na razie dziękuję wam za uwagę i do następnych przygód w Red Alert jeden Remastered u Aliantów. Hej, cięcie!